Cześć, siemanko, ja jestem Modi, a to jest y, Colorado V dwa i chyba mi się nie wczytały tekstury. Gdzie ja kuźwa się znalazłem? Ja, ładnie wszystkie się teksturki wczytały. Gdzież to mnie wywiało? To miało być... To przecież miało być coś innego, ale dobra, nieważne. E, obecnie gram na ultra, by pokazać wam jakby wszystkie atuty nowego... E, Infestation, no tak, już ciężko to już nazwać War Z, bo to już to nie jest to stare War Z. Czy to źle, czy dobrze, nie oceniać. Moim zdaniem w sumie chyba nawet dobrze. Okej. Myślę, że coś się tutaj ta optymalizacja nie jest jeszcze chyba najlepsza, ponieważ bardzo mało mam F P S-ów, co teraz akurat widzicie, co przy nagrywaniu dla mojego kompa nie powinno być problemem chyba. Nie powinno być aż takich spadków. Udamy się do Life Rage. Ridge, Boże, ja, nieważne. Nieważne. Po prostu tam się udamy. Eee, pierwszy rzut oka? Naprawdę. Naprawdę ładne miejsce. Ładne. Naprawdę ta gra zrobiła się bardzo, bardzo ładna. Tak se strzeliłem, żeby jakby poczuć, czy coś się zmieniło w strzelaniu, ale nie bardzo. Ładnie wszystko nam tutaj śpiewa. Trafiłem w ładny, ładny czas, ponieważ jest ranek. Okej, udamy się do tego miasta i to będzie w sumie na tyle w tym odcinku krótkim, w takim przedstawieniu trochę jak to wygląda. Na ultra niestety mój komputer średnio sobie daje radę na tym ultra. Właśnie nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Może mnie ktoś zabije, bo jak wiecie, jak zauważyliście, można unosić swoją broń, więc nie zdziwiłbym się, jakby jacyś snajperzy, e, polowali tutaj na spokojnie spacerujących sobie ludzi i oglądających, no nie powiem, zacne widoki. Okej, ja w tym momencie, albo nie, nie będę przełączał, przełączał. E, z prostej przyczyny. E, nie, nie, ostatnio jak chciałem przełączyć, to już to jest moje trzecie podejście. Za pierwszym razem w ogóle mi się serwer nie wczytał, za drugim razem, gdy przełączałem jakoś na ultra z low, ponieważ no jednak przydałoby się, no żeż kuźwa, mam tak ma... Dobra, zaryzykuję. Bo naprawdę. Uwaga. Okej. F P S-y trochę poszły w górę.
Dobra. Zabijmy sobie to zombiaka, który w ogóle jakiś nie ogarnia. Umrzyj. Dobra. Umrnął. Kurczę, naprawdę jest tu ładnie. Jaki? Zobaczmy, czy jakiś... Jakiś lucik. O, jak miło, maczetę już znalazłem. E, dobra. Trochę długo się bierze. Ładnie maczeta. O, widzę, że jest kontakt jakby z otoczeniem. Dobrze jest, dobrze, naprawdę. Już mi się podoba lód. Dzisiaj znalazłem w pierwszym kamperze maczetę. Jaki? Zobaczmy. Dobra. Jest first blood. Ale ten... Ten, ale ten A K M, A K jest lipny. Dobra, jest first blood na... E, e, na, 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 na... Boże, jak to się nazywa ta gra? Na Infestation Colorado V dwa. Dobrze, tam coś widziałem, że... Butterfly Knife. No i bardzo mi się to podoba, że to tyle rodzajów broni białej jest. Jakby, kurczę, trzeba tu uważać naprawdę, bo na każdym kroku ktoś może stać. Akurat tu jest zombiak. Dobra. Jaki. Wejdźmy sobie stąd. Wyjść. Okej. Okay. Kolejny kamperek. No i tutaj. O, naprawdę, kurde, zacna broń biała się spawnuje tutaj. Czy jest tu jakiś blisko safe zone? Jest w miarę blisko Goblin Peak. Gdzieś i chyba sobie idę tutaj polutować trochę. Dobra, tak sobie. Tutaj trzeba uważać, bo naprawdę ludzie, ludzi jest tu co niemiara. A to, że są wyrzu-, wyrzuceni w losowych miejscach, to tylko jakby potęguje to, że mogę kogoś spotkać. No i dobra, to by w sumie było na tyle. Wejdę jeszcze do ostatniego domku. Ile się da do niego wejść?
Ale chyba się nie da. Dobra, to by było w sumie na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Piszcie też swoje uwagi i to, co wam się podoba w Colorado V dwa. Okej. Może mam już lekką schizę przez tego kolesia. Tak czy siak, ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten krótki odcineczek z Colorado V dwa wam się spodobał. E, mam już First Blood na Colorado V dwa. Ja się już z wami żegnam. Co znalazłem? Coś jeszcze brakowało w sumie. Bardzo dużo jedzenia. Broń mi się w sumie nie popsuła. Co to jest w ogóle? Czekajcie. Ja mogę sobie... Co to jest? Woodstone metal. Aha, dobra, drewno, ten... Drewno, kamień i metal potrzebne do napraw ewentualnych, czyli pewnie napraw na przykład tego, potrzebny będzie metal. E, do naprawy kija baseballowego będzie potrzebne drzewo. No, tak, na takiej zasadzie to działa. No dobra. E, jeszcze teraz się tam ogarnie, jak to tam działa. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz ewentualny komentarz lub subskrypcję mego kanału. Tymczasem ja się już z wami żegnam. Na razie.